Cześć moi drogie, dzisiaj pogadamy sobie o włosach. Co zrobić, żeby mieć taką gęstą czuprynę, ładnie <laughs> wyglądającą i najlepiej długą po sam tyłek. No niestety szybko się tego nie da załatwić. Z suplementami też można tam trochę podgonić, jeśli są jakieś faktycznie braki w organizmie, na przykład kiepska dieta, hormony, coś tam stresującego się dzieje w naszym życiu, to faktycznie organizm w tym takim kryzysowym momencie pozbywa się tego, co jest zbędne, czyli na przykład kiepskie paznokcie się robią wtedy, bo ucina dotacji na przykład witamin, minerałów i tam potrzebnych składników, żeby to wszystko było piękne, ładnie, ładnie lśniące. To samo jest z włosami. Najczęściej na wiosnę i na jesień są takie dołeczki też, że te włosy lecą na potęgę. Po ciąży. Ja sama tego doświadczyłam naprawdę bardzo. Włosy mi leciały, mimo iż była suplementacja, oczywiście zdrowo się odżywiałam, bo karmienie i cała ta reszta musiała być, wiecie, na bogato, ale tak czy siak włosy mi mocno poleciały. No i wtedy też posiłkowałam się, jak już później przestałam karmić, to posiłkowałam się tymi suplementami, które tak często są reklamowane w telewizji. Widzimy na przykład, czy tam w internecie. I tutaj trzeba obalić jeden mit, to nie działa tak w ciągu tygodnia, dwóch i nie działa na końce włosów. To działa tylko tutaj, na nasze cebulki, na naszą skórę. I jedyne, co możemy zobaczyć, to włosy gęstsze się robią, bo pojawiają się baby hair, pojawiają się nowe włosy i faktycznie te włosy mogą być też troszeczkę grubsze, bo będzie więcej budulca, będzie więcej tego, co faktycznie potrzeba, żeby te włosy były grubsze i żeby było ich więcej. I najbardziej śmieszą mnie te reklamy, jak na początku jest taka biedna pani, która mówi, że ma paskudne włosy, ma ich mało i wszystko jest źle i niefajnie, a po zjedzeniu kilku tabletek ma włosy takie napuszone, taką objętość, wiecie, ogarniętą szczotką i tam, wiecie, fryzjer robił co mógł, żeby ta po prostu szopa taka była nabudowana, loki i tak dalej. No to jest takie sztuczne, napompowane, wiadomo, reklama ma nas zachęcić do zakupu, ale faktycznie to wszystko działa, jeśli organizm tego potrzebuje. To nie muszą być tabletki, to mogą być na przykład jakieś herbatki pite co jakiś czas. Ja na przykład na wiosnę zbieram sobie zawsze pokrzywę u siebie na podwórku, suszę i potem na przykład piję raz, dwa razy w tygodniu taki napar z przyjemnością, bo ja takie ziółka lubię sobie pić, miętę, melisę, Rumianek, od czasu do czasu siemię lniane, takie glutowate. <laughs> Ale to są naprawdę wartościowe rzeczy, które warto czasami do diety wprowadzić. No i oczywiście trzeba się wysypiać, trzeba mieć jak najmniej stresu. To się wszystko fajnie mówi, ale życie wszystko weryfikuje. No i tyle w tym temacie. I co najważniejsze w takich właśnie sprawach włosowych, co często dziewczyny powtarzają, a ciężko jest to wprowadzić w rutynę taką codzienną, to jest systematyczność i cierpliwość. Nic nie dzieje się z dnia na dzień, nic nie dzieje się z tygodnia na tydzień, tylko faktycznie na te efekty trzeba poczekać. Ja wcierki stosuję już od pół roku, od miesiąca, może od półtora, może troszkę dłużej. Stosuję też peelingi trychologiczne, których wcześniej unikałam jak ognia, bo wydawało mi się, że ja łuszczyk takich rzeczy używać nie mogę, a faktycznie no, u mnie nawet sprawdzają się bardzo fajnie, bo skóra jest faktycznie ogarnięta i to jest mniej tych wysypów, nie podrażniają mnie te kosmetyki, które używam, także jest w porządku, więc tutaj naprawdę to jest kwestia miesięcy. To jest troszeczkę jak z założeniami noworocznymi, że coś będę robić, a potem to wiecie, po tygodniu, po dwóch już tak rzadziej się do tego przykładamy, a po dwóch, trzech miesiącach to już jest tylko wspomnienie. Także żeby efekty były, żeby włosy były gęstsze i mocniejsze, to faktycznie trzeba tej cierpliwości liczonej już w miesiącach. Teraz Wam pokażę, co ja na tą chwilę używam. Jest tego sporo, bo korzystałam z różnych, wiecie, takich fajnych przecen i trochę sobie rzeczy kupiłam. Nie używam wszystkiego naraz, robię też taką rotację, bo u mnie akurat taka rotacja się sprawdza i dzięki temu na przykład ten odrost, który tutaj widzicie, jest dwumiesięczny, taki dość spory, bo u mnie raczej włosy rosną powoli, może dlatego, że mam ich po prostu tak strasznie, strasznie dużo, bo tu jeszcze sporo się z tyłu schowało i mam naprawdę mnóstwo, to już chyba jakieś dziesiątki tysięcy na głowie baby hair. Jak zrobię przedziałek, bo robię przedziałek centymetr obok centymetra, jak stosuję wcierki, to po prostu stoi taka armia takich baby hair dosłownie kilkucentymetrowych i one są wszystkie ciemne, to znaczy, że one pojawiły się już po wizycie u fryzjera. Teraz Wam pokażę wszystko, co mam na tą chwilę. Nie mam tylko masek z Anwen do włosów porowatych, chyba róża, jak się nie mylę. To są moje ulubione i najczęściej stosuję je na suche włosy przed myciem, tak na 20 minut i I później te włosy naprawdę są takie naprawdę zdyscyplinowane, no i takie fajne po same końce. Zacznę może od szamponu. Jest to szampon, który aktualnie używam. Bardzo fajny. Wcześniej używam Head & Shoulders. Ze względu na to, że no właśnie jestem łuszczykiem, stosuję różne, czy teraz to głównie jedną maść w formie teraz takiej lżejszej formie kremu. No i ogólnie ten szampon, no łuszczyki używają, mimo że nie jest najlepszy, nie jest najzdrowszy, ale wymywa porządnie te leki. I no i też no, przeciwdziała właśnie powstawaniu tego łupieżu i czyści dobrze skórę głowy. Sprawdzał się, ale był fatalny dla włosów. No i ten też się sprawdza na skórze głowy, no i jest zdecydowanie lepszy dla włosów. No i teraz kupiłam sobie parę sztuk, bo były jakieś tam wyprzedaże, chyba w Biedronce to wzięłam i chyba w Rossmannie też. No i używamy całą rodzinką. Natomiast ten szampon suchy używam rzadziej i to już jest naprawdę w kwestii takiej wyjątku, bo staram się myć regularnie głowę, raz, dwa razy w tygodniu przez okres zimowy, no latem to już nawet i 3 razy, bo ja mam włosy bardzo gęste, więc skóra mocno mi się poci, jak jest tam blisko 30 stopni, to jest rzecz naturalna, więc to używam tylko w ciągu dnia, jak gdzieś mam jakiś taki, wiecie, wypad, no i chcę wyglądać jako tako. No i tak tu z przodu najczęściej używam, a tam dalej już z całej głowy nie pryskam, bo to jak zwiążę włosy tam w jakiś tam kokon zawinę, to po prostu jako tako tam, wiecie, to wygląda i się jakoś obroni. Zaczęłam od pewnego czasu stosować peelingi i tu Wam pokażę dwa różne i powiem, dlaczego jednego nie lubię i po prostu nie będę więcej kupować w takiej formie. Tutaj mamy markę Hair Queen, jak się nie mylę. I to jest peeling, który ma takie frakcje ścierne. Tutaj mamy pestki moreli, ekstrakt z arniki i arbuza. No i mamy tutaj 98% składników pochodzenia naturalnego. I tutaj otwieramy to w taki sposób i naciskamy i tędy wylatuje nam produkt. Bardzo wygodna aplikacja, nie powiem. Bardzo szybko, zwłaszcza przy moich gęstych włosach to trwa dosłownie minutkę. No i mamy tutaj klasycznie oczywiście to nałożyć, przemasować i zostawić. No i te drobne takie drobne frakcje ścierne podczas masażu mają złuszczać naskórek. I dlaczego ja tego nie lubię? Ja mam bardzo gęste włosy i potem jak myję głowę, to po prostu ja nie jestem w stanie tego piasku stąd, z moich włosów wypłukać. To po prostu siedzi mi gdzieniegdzie przez cały tydzień, jak gdzieś tam się podrapię, to po prostu czuję, że tam jeszcze coś jest. I to jest cholernie denerwujące. To się może sprawdzić na krótkich włosach, na bardziej rzadkich włosach, ale nie na moim gąszczu. To jest po prostu zbyt denerwujące, tak jak powiedziałam, i wkurzające, i pracochłonne, i kilka razy muszę płukać głowę <laughs> i po prostu wolę ten drugi, który Wam teraz pokażę, ten z tołpy. Naprawdę bardzo fajny, łagodny. Mamy tutaj kwas glikolowy, trawę cytrynową, aloes. No i mamy tutaj też masę innych składników. To jest też bardzo wygodny kosmetyk. Tutaj sobie oczywiście odkręcamy. No i aplikujemy ten płyn, który jest w formie takiej półkremowej i naprawdę jest dobry. Muszę przyznać, że jest dobry. Ja jako łuszczyk bałam się, że ten kwas glikolowy no, będzie dla mnie zbyt ostry, będzie mnie piekło gdzieniegdzie tam, gdzie może jakieś, wiecie, są stany chorobowe, ale staram się używać, gdy mam skórę oczywiście wygojoną, gdy nie mam żadnej maści, nie ma żadnych tam strupków, nie ma nic, to wtedy oczywiście to stosuję. I wydaje mi się, że odkąd zaczęłam stosować to raz w tygodniu, to moje wysypy chorobowe naprawdę bardzo rzadko się teraz pojawiają. Teraz jedynie gdy mam okres, w tym czasie to mi najczęściej wyrzuca, no bo wiadomo, hormony swoje robią i naprawdę jest to kosmetyk dość wydajny, bo ja wcześniej go źle użyłam i zużyłam prawie pół butelki. Potem zrobiłam to trochę inaczej, zaczęłam go używać po prostu tak na trzy sobie głowę, tutaj dzieliłam partię, no i z tyłu ze dwie i przemasowałam porządnie, zostawiłam na parę minutek, potem głowę umyłam i jest super. Także będę do tego na pewno wracać. Będę też szukać coś innego oczywiście do porównania, ale myślę, że to będzie taki główny kosmetyk z tej kategorii. Teraz pokażę Wam może wcierki, bo mam ich kilka, mam chyba nawet trzy. I zacznę od tej chyba najpopularniejszej, która zrobiła sporo szumu w internecie i zamawiała moja szwagierka i przy okazji chyba, nie wiem, czy ona mi ją zostawiła, bo ona zamawiała kilka butelek i dla niej to był okropny kosmetyk, bo dla niej to śmierdziało. Mi akurat ten ziołowy zapach w niczym nie przeszkadzał i używam ten kosmetyk w taki sposób, że robię sobie po prostu tu na całej, na przykład od tego miejsca zaczynam i tak do kolejnego ucha dojeżdżam. Co centymetr robię sobie mniej więcej przedziałek, psikam raz, dwa, trzy i to nie całą pompkę, bo mi to wszystko tu by spływało, tylko tak delikatnie i tak po prostu robię tak co centymetr i później przemasuję i nakładam na przykład coś na końcówki, co Wam oczywiście później pokażę. No i stosuję to przeważnie przed każdym myciem na jakieś 20 minut, mniej więcej tak plus minus, dłużej raczej z tym nie chodzę. Druga wcierka jest z Hair Queen. Ja z tej marki dużo właśnie kosmetyków kupiłam, ponieważ one były na takiej fajnej wyprzedaży w Biedronce. I co się mi tutaj podoba, to ten aplikator naprawdę bardzo dobrze dozuje odpowiednią ilość. Można tutaj odpowiednio naciskiem sobie kontrolować, ile chcemy tego nałożyć. No trochę trudniej jest akurat z tą butelką, ale tutaj naprawdę jest super. Poza tym mamy tutaj niedużą pojemność, bo jest 100 ml, więc jak nam do końca nie będzie to pasować, albo chcemy na coś innego się przerzucić, to oczywiście bardzo, bardzo szybko to można sobie zużyć. I mamy tutaj rumianek, amlę, kaspa i cynę, czyli coś, co powinno nam rozgrzewać, troszeczkę pobudzić krążenie. Ja akurat na swojej głowie żadnego ciepełka nic nie czuję. No i tutaj mamy też 98% składników pochodzenia naturalnego i formułę wegańską. Bardzo lubię ten kosmetyk i najczęściej teraz na zmianę stosuję ten i stosuję wcierkę z Eveline. Też kupiłam chyba w Biedronce. I tutaj mamy, to jest wcierka wzmacniająca, mamy 100% formułę wegańską, 95% składników pochodzenia naturalnego, no i piszę tutaj, że nie mamy mikroplastiku i naprawdę też bardzo fajnie działa. I wydaje mi się, że te dwie wcierki używane na zmianę, bo jak myję głowę dwa razy w tygodniu, to raz używam tą, później drugim razem używam tą, że potem taki boom się zrobił na mojej głowie i wtedy faktycznie było widać, że te włosy po prostu ruszyły z kopyta i naprawdę zaczęły szybciej rosnąć, bo ogólnie moje włosy nie mają jakiegoś tam szału w wzroście, tak bez takich wspomagaczy, bo one rosną dosłownie do centymetra na miesiąc, nie więcej, bo tak sobie sprawdziłam to, jak robię na przykład pasemka od fryzjera, widzę, jak ten pasemko jest do samej skóry prawie i po miesiącu widzę mniej więcej, ile mi urosło, no to łatwo oczywiście to zmierzyć. A tutaj naprawdę po 2 miesiącach jest no spory ten odrost i najczęściej teraz stosowałam te dwie ostatnie wcierki, które Wam pokazałam, a tą używałam troszeczkę rzadziej, ale muszę się przyłożyć do tej właśnie, ponieważ już mi tutaj mniej więcej tyle zostało i chciałabym ją zużyć i poużywać sobie właśnie te dwie, które Wam pokazałam. Teraz pokażę Wam kosmetyk do termoochrony. Nie wiem, czy ja go lubię, czy nie lubię, po prostu używam i ma bardzo intensywny zapach, taki słodki, cytrynowo-owocowy, no nie wiem, w sumie to ja jestem zielona w tym temacie. Wcześniej raczej nie używałam tego typu kosmetyków, chyba w Anglii może miałam z jedną czy dwie butelki, Ale to już nie pamiętam z jakiej to nawet marki było. No i tutaj weszłam do Rossmanna i pytam się dziewczyny o taką właśnie buteleczkę, co może mi polecić, bo mówię, mam włosy rozjaśniane, mam ten włosy też puszące się, dość grube. No i przydałoby mi się coś takiego pod prostownicę, bo od czasu do czasu włosy przeciągam po prostu na najniższych ustawieniach. Tak po prostu przejadę z raz, żeby nie były, wiecie, takie napuszone bardzo. Poleciła mi to. Mówiła, że dziewczyny bardzo chętnie po to wracają, bardzo dobrze się to sprzedaje, że jest polecane na internecie. Ja akurat, no powiem szczerze, że nie będę narzekać na nią, bo moim zdaniem po prostownicy, no te końcówki są w całkiem niezłym stanie, a byłam u fryzjera jakieś 3 miesiące temu. Także jeśli chodzi o to działanie takie stricte ochronne, to na pewno daje radę. Ale jeśli chodzi o takie walory związane z przyjemnością używania, to są takie dość nikłe. No, takie. I jeszcze się mi pompka pierdzieli, bo jak wcisnę, to nie chce się odbić do góry i tak co jakiś czas muszę tutaj kombinować. Mam też kosmetyk do olejowania, do włosów wysokoporowatych. Bardzo fajny kosmetyk i już mi się praktycznie kończy, bo mi zostało może chyba tyle. I jak nakładam sobie wcierkę na skórę głowy, to od razu nakładam sobie to na końcówki, też tak na 20 minut i staram się robić to dość regularnie. I jak miałam te maski z Anwen do włosów wysokoporowatych, to nakładałam albo właśnie ten olej, albo nakładałam tą maskę tak na zmianę, żeby to nie było tak cały czas jedno nałożone. I no teraz akurat nie mam takiej fajnej maski, która by mi się sprawdziła w ten sposób, więc nakładam ten olejek dość regularnie i on się też fajnie zmywa tym szamponem, także bez problemu. Nie mam takiego wrażenia, że jakieś tam takie kluchy zostają tłuste. No i może dlatego, że też nie nakładam tego po prostu tak zbyt dużo, bo ja staram się tak nałożyć na dłoń, rozetrzeć porządnie, wetrzeć porządnie w te włosy, nie tak tylko, że o tak w taki sposób i zostawiamy, bo to tak niestety graniczy z tym, że to nie będzie równomiernie nałożone, tylko musi być fajnie wszystko tutaj wmasowane we włosy i wtedy to oczywiście będzie działać. I no, wydaje mi się, że akurat na moje włosy działa i nie ma jakiegoś większego puszenia się, także jest w porządku. Teraz Wam pokażę dwie odżywki w formie takiej bez spłukiwania, w formie sprayu. Mam tutaj jedną z Nashi Argan, to jest mój wieloletni ulubieniec, naprawdę bardzo lubię. Po umyciu, po osuszeniu już, jak tam sobie pochodzę w ręczniku jakieś tam 20 minut, to wtedy sobie nakładam tą maskę albo nakładam tą odżywkę z Gliss z Schwarzkopf, Gliss, bardzo stary ulubieniec. To jeszcze używałam, jak mieszkałam u mojej teściowej i męża, siostrzenice były takie małe i strasznie uciekały przed mamą, jak trzeba było głowę wyczesać, więc przychodziły do mnie i ciocia ratuj, daj mi, daj mi tego. <laughs> I to naprawdę też był ich ulubieniec przez wiele, wiele lat. Mama mi kupowała to w Polsce i wysyłała właśnie do Francji, bo właśnie świetnie działał na takie poplątane włosy, bo tutaj mamy na pewno silikony, które troszeczkę osiadały na włosach i dzięki temu łatwiej się włosy rozczesywało. A to działa bardziej dyscyplinująco i bardziej zmiękczająco na włosy, tak jak taka właśnie typowa odżywka. Ja używam właśnie to na mokre włosy, ale też pomiędzy myciami w ciągu dnia 2-3 pompeczki też rozpryskuję na włosy, przecieram, przeczesuję dłonią, żeby je tak głębiej wprowadzić i naprawdę włosy są zdyscyplinowane, bardzo miękkie, takie troszeczkę klapnięte. Jeśli ma ktoś z puszeniem się włosów problem, to doskonale wie, że takie rzeczy są naprawdę ratujące czasem życie. Mam jeszcze bardzo fajny jeden kosmetyk, który też lubię. To jest w formie takiego kremu i ja miałam z tego też kiedyś maski, też byłam z nich zadowolona. No maski szybko zużyłam, a to jeszcze akurat mam i też bardzo lubię. Bardzo ładnie pachnie i też używam na przykład świeżo po wysuszeniu, odrobinę tam z 2-3 pompeczki daję i potem na przykład tą mgiełkę ochronną i wtedy prostuję włosy. To też bardzo fajnie się sprawdza, bardzo, bardzo sobie to chwalę, bardzo lubię. Mam jeszcze tutaj jedną odżywkę, którą też, o której Wam zapomniałam powiedzieć. To jest odżywka do włosów, no taka może najmniej naturalna, ale sprawdza się na włosach puszących się, takich, które mają taką wyczuwalną strukturę, które są zniszczone na przykład rozjaśnianiem. Lubi mój mąż, lubię ja i na takich grubych włosach to akurat ona się sprawdza i bardzo regularnie ją stosuję, chociaż teraz nie widzę jej zbyt często w sklepach, więc nie wiem, czy ona jest już wycofywana powoli ze sprzedaży, ale kupiłam ją chyba za 5 zł w Hebe na wyprzedaży, to chyba syn mi napakował, nie wiem, 4 czy 5 butelek, także jeszcze mam chyba dwie. I zostały mi jeszcze kosmetyki takie wykańczające, takie wygładzające włosy w formie różnych olejków i na przykład bardzo lubię Te małe olejki, które kupuję najczęściej w Biedronce, jak są do wyprzedaży, albo w Rossmannie na przykład za 3 zł, bo to jest bardzo tani kosmetyk i ten olejek z czarnuszki jest moim ulubionym. Naprawdę za te pieniądze to jest skarb. Bardzo lubię na końcówki nakładać, ponieważ włosy są tak fajnie wygładzone, są takie milutkie, błyszczące, no tak jak świeżo po jakimś fajnym zabiegu. Także naprawdę bardzo fajnie zabezpiecza to serum przed takimi uszkodzeniami mechanicznymi, na przykład no wszystkie te otarcia o ubrania, o szaliki, o jakieś tam, wiecie, gumki, spinki, to wszystko może niszczyć włosy. Także to się sprawdza. Mam tutaj jeszcze jedwab, akurat jest moim mniej ulubionym, już tak dobrze się nie sprawdza jak ten olejek, ale też często go używam, dość tak nawet regularnie staram się jakąś tam małą kropeleczkę nałożyć. Najczęściej takie właśnie kosmetyki nakładam na dłoń, rozcieram porządnie i w taki sposób od spodu, od góry staram się właśnie wczesać palcami, żeby nie było takich, wiecie, stronków przeolejowanych, bo to wygląda trochę no tak paskudnie moim zdaniem. Teraz pokażę Wam pięknie pachnące serum, które też bardzo lubię. Bardzo podobnie sprawdza się do tego oleju z czarnuszki. Mamy tutaj olej z awokado, z czarnuszki i ekstrakt z malin. Naprawdę te maliny robią całą robotę, jeśli chodzi o przyjemność używania, ponieważ ten zapach unosi się na włosach przez wiele godzin i jest dość intensywny, więc jeśli nie lubisz intensywnych zapachów w kosmetykach, no to niestety będę musiała Cię rozczarować, bo tutaj naprawdę czuć to bardzo mocno. Mamy tutaj oczywiście też bardzo wygodną pompkę i mamy tutaj 98% składników pochodzenia naturalnego i wegańską formułę. Bardzo chętnie używam też 2-3 pompeczki i na całą długość włosów to wystarczy. Kolejny kosmetyk to też będzie z Nashi Argan. Jest to akurat szklana buteleczka tutaj, no, drogi kosmetyk, no i opakowanie moim zdaniem też dobre, chociaż na przykład na podróż się nie sprawdzi, bo jest dość ciężkie i przy dzieciach też trzeba uważać, żeby nie spadło na ziemię, bo może się rozbić. Taka buteleczka kosztuje chyba 75-80 zł, więc to jest naprawdę bardzo dużo jak na ten rodzaj kosmetyku, ale jest to kosmetyk bardzo wydajny i na moich włosach fantastycznie się sprawdza. I ja już miałam i mniejsze opakowania, i większe. No i to jest akurat największe chyba, które można kupić. Kupiłam u mojej fryzjerki, jak i inne kosmetyki z Nashi Argan.
Bardzo, bardzo lubię. Naprawdę jest fajny zapach, taki dość orientalny. No i te włosy też faktycznie są takie zdyscyplinowane, są otulone tym olejkiem i zabezpieczone przed właśnie uszkodzeniami mechanicznymi, przed puszeniem się, przed elektryzowaniem się, bo teraz czapki nosimy, to wiemy. Poza tym oklapem to często też te włosy potem lubią sterczeć. I ostatnie serum właśnie z tej kategorii jest to marka Isana. Bardzo podobno polecany kosmetyk, ale ja akurat tak jestem z niego średnio zadowolona. Ma bardzo intensywny, dziwny zapach, ale wydaje mi się, że on tak z tych wszystkich kosmetyków z tej kategorii no sprawdza się najgorzej. Tak nie do końca jestem z niego zadowolona na tyle, żeby go kupić ponownie. No, staram się go używać tam raz na jakiś czas, ale nie sprawia takiej przyjemności używania. I to są wszystkie kosmetyki na tą chwilę, które używam. No nie mam tych masek, no muszę je po prostu zamówić, bo już mi się skończyły. I jeszcze z Nashi Argan miałam takie fajne, fajne ampułki. One kosztują chyba jakieś 20 kilka złotych za sztukę, ale można też kupić cały ten zabieg w takiej butelce, kosztuje ponad 200. I to jest chyba seria Filler Therapy. I zawsze po farbowaniu, po rozjaśnianiu daje mi fryzjerka tą ampułkę, to się tam nakłada na włosy i zostawia na kilka minutek i włosy są po prostu niebiańsko gładkie, bo jak wiemy po takich zabiegach rozjaśniających, no niestety ten włos jest rozwalony, trzeba mieć porządną maskę, no i ja najczęściej miałam problem z tym, że przez 2-3 mycia to po prostu te moje włosy były takie napuszone, przesuszone, no ogólnie kondycyjnie kiepsko wyglądały, a potem to po prostu były takie jak po jakiejś keratynie. Także bardzo fajny zabieg. Miałam tą ampułkę i naprawdę bardzo prosty sposób się to nakłada, bo na mokre włosy wystarczy nałożyć, poczekać chwilę i potem już chyba się zmywa z tego, co kojarzę. I naprawdę efekt jest super. Przynajmniej na moich włosach była ogromna różnica. No i to wszystko, co dzisiaj chciałam Wam pokazać. To są wszystkie kosmetyki, które na tą chwilę używam. Jak widzicie, są takie ulubione, są takie, do których się przyzwyczaiłam, sprawdzają się, to przy nich jestem. No i są też takie, które po prostu do końca nie dają mi tyle przyjemności. Coś tam w nich jest, że tak często już po nie nie sięgam. Na przykład właśnie ten olejek z Isany. No nie wiem, jakoś tak wydaje mi się, że takie sztywniejsze te włosy są niż po tych innych. No i ten olejek to naprawdę daje mnóstwo przyjemności, bo ten zapach malinowy jest po prostu obłędny, przepiękny. Tak. I już się z Wami żegnam. Życzę wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!